Seth Brooks Binzer, lepiej znany pod pseudonimem Shifty Shellshock, był amerykańskim raperem, piosenkarzem i wokalistą, najbardziej znanym ze współzałożenia i bycia liderem rap-rockowego zespołu Crazy Town, znany z przeboju Motyl, a mniej z kariery solowej. Przez całe życie nadużywał substancji psychoaktywnych i występował w reality show Celebrity Rehab i Sober House. Binzer poznał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Bretta Mazura, frontmana Crazy Town, zaczęli współpracować pod nazwą The Brimstone Sluggers. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku założyli grupę Crazy Town. W dwutysięcznym roku Crazy Town podpisało kontrakt na trasę koncertową z Ozzfest. Zostali wyrzuceni po dwóch tygodniach, gdy Binzer został aresztowany za rzucenie krzesłem przez okno, będąc pijanym. Singiel zespołu, Butterfly, był światowym hitem. Znalazł się na szczycie listy Billboard Hot sto oraz w kilku innych krajach, w tym w Austrii, Danii i Norwegii. Sukces singla spowodował, że sprzedaż ich debiutanckiego albumu, The Gift of Game, przekroczyła jeden przecinek pięć miliona egzemplarzy. Ich kolejny album z dwa tysiące drugiego roku, Dark Horse, w porównaniu z nim okazał się komercyjną porażką i zespół rozpadł się wkrótce po jego wydaniu. Zespół Crazy Town ogłosił reaktywację w dwa tysiące siódmego roku, a w sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku wystąpił na żywo po raz pierwszy od pięciu lat. W dwa tysiące piętnastym roku wydali swój trzeci album, The Brimstone Sluggers. Podczas przerwy w Crazy Town Binzer współpracował z brytyjskim producentem i muzykiem Paulem Oakenfoldem, nagrywając wokale do przebojowego singla Oakenfold Starry Eyed Surprise. Utwór pochodził z pierwszego solowego albumu studyjnego Oakenfold, Bunka. W wywiadzie dla magazynu Rolling Stone w U S A Binzer powiedział, że utwór powstał po spotkaniu pary na koncercie Crazy Town. Piosenka zadebiutowała na trzynastym miejscu listy Billboard Hot sto i szóstym miejscu na brytyjskiej liście przebojów singli w Wielkiej Brytanii.
Binzer wydał swój jedyny solowy album Happy Love Sick w dwa tysiące czwartym roku. Pierwszy singiel z albumu Slide Alongside znalazł się na listach przebojów w kilku krajach europejskich, w tym na dwudziestym dziewiątym miejscu na U K Singles Chart i jedenaście we Włoszech. W lipcu dwa tysiące dziesiątego roku nowa grupa Binzera, Shifty and the Big Shots, wydała swój pierwszy singiel Save Me. Binzer urodził się w Los Angeles w dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku i jego ojciec, Rollin Binzer, pracował jako artysta i reżyser filmów dokumentalnych, a jego matka, Leslie Brooks, pracowała jako modelka i korektorka scenariuszy. Dorastał głównie w Los Angeles, z wyjątkiem krótkiego okresu w Marblehead w stanie Massachusetts. W wywiadzie dla magazynu Rolling Stone w dwa tysiące pierwszym roku Binzer przyznał się, że spędził trzy miesiące w Kalifornijskim Instytucie dla Mężczyzn po próbie włamania. Przez kilka lat sprzedawał i zażywał narkotyki, a także zmagał się z uzależnieniem od narkotyków. Binzer poślubił Melissę Clark w dwa tysiące drugim roku. Mieli syna o imieniu Halo. W dwa tysiące jedenastym roku Clark złożył pozew o rozwód, powołując się na nie do pogodzenia różnice. Binzer spotykał się z Tracy Shelor w dwa tysiące ósmym roku. Mieli syna o imieniu Gage. Binzer nawiązał związek z brytyjską modelką Jasmine Lennard w dwa tysiące dziesiątym roku. dwudziestego siódmego marca dwa tysiące jedenastego roku policja odpowiedziała na zgłoszenie dotyczące awantury domowej między parą. Binzer został aresztowany za zaległe nakazy aresztowania i zwolniony później tego samego dnia. W wywiadzie wideo dla T M Z kropka com Binzer stwierdził, że zamieszanie było po prostu skargą dotyczącą hałasu i że zaległy nakaz dotyczył kontrataku na ochroniarza, który użył niepotrzebnej siły, próbując wyrzucić go z klubu. Lennard i Binzer ogłosili swoje zaręczyny w dwa tysiące dwunastym roku. Binzer został aresztowany w lutym dwa tysiące dwunastego roku za pobicie i posiadanie kokainy i skazany na trzy lata w zawieszeniu. Jego związek z Lennardem zakończył się wkrótce potem. Binzer i Lennard mieli syna o imieniu Phoenix.
W dwa tysiące trzynastym roku Lennard zwrócił się do kalifornijskiego sądu o wyłączną opiekę nad ich synem, twierdząc, że Binzer palił crack w jego obecności, a raz zostawił fajkę w swoim pokoju. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Binzer spotykał się z przyjaciółką z dzieciństwa i aktorką Punky Brewster Soleil Moon Frye, gdy został aresztowany za jazdę pod wpływem alkoholu w Los Angeles. Celebrity Rehab jeden i dwa. Po walce z nadużywaniem substancji psychoaktywnych Binzer był jedną z dziewięciu gwiazd występujących w pierwszym sezonie programu Celebrity Rehab na kanale V H jeden. trzydzieści. Binzer ukończył leczenie wraz z innymi członkami obsady latem dwa tysiące siódmego roku. Jego trzeźwość była krótkotrwała i pojawił się na krótko pod koniec programu Celebrity Rehab dwa, gdzie doktor Drew i sponsor Binzera odebrali go z pokoju hotelowego, w którym zażywał narkotyki, i zabrali do Pasadena Recovery Center. Sober House jeden. Binzer pojawił się również w kontynuacji programu Celebrity Rehab Presents Sober House. W lipcu dwa tysiące ósmego roku, podczas kręcenia scen do programu, Binzer wyszedł z produkcji i popadł w ciężki nawrót po tym, jak poczuł się obrażony w klubie. William Smith, pracownik doktora Drewa, ostatecznie odszukał Binzera w motelu i przyprowadził go z powrotem do ośrodka rehabilitacyjnego. Zawstydzony Binzer przyrzekł Smithowi i doktor Drew, że ciąg, w który się wdał, był jego ostatnim. W ostatnim odcinku programu Binzer jest pokazany na wstępnym etapie podpisywania kontraktu z producentem muzycznym na nową piosenkę i postanawia pozostać trzeźwy. Sober House dwa, trzydziestego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku, w odcinku Loveline, doktor Drew wygłosił wzruszającą mowę pochwalną na cześć swojego dobrego przyjaciela i byłego kolegi z zespołu Binzera, D J Jam, który zmarł dwa dni wcześniej w wyniku przypadkowego przedawkowania narkotyków, wkrótce po przerwaniu jedenastoletniej trzeźwości. Podczas hołdu doktora Drew wspomniał, że problemy Binzera z uzależnieniem trwały po Sober House jeden, co ostatecznie skłoniło Binzera do wzięcia udziału w Sober House dwa. Kiedy rozpoczęły się zdjęcia do Sober House dwa, doktor Drew otrzymał telefon alarmowy od Setha i spotkali się, a Seth wyjawił Drewowi, że jego pragnienie narkotyków jest nadal bardzo aktywne i że potrzebuje więcej pomocy. Doktor Drew niechętnie pozwolił mu wziąć udział w programie i stanowczo stwierdził, że będzie to ostatni raz, kiedy Drew udzieli mu leczenia. Doktor Drew wyraził nadzieję, że śmierć Goldsteina zainspiruje Binzera do pozostania trzeźwym.
Binzer odegrał niewielką rolę w filmie Sleaford z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku i zagrał główną rolę w filmie krótkometrażowym We Love B Z dwa tysiące czwartego roku. W dwa tysiące piątym roku wziął udział w serialu telewizyjnym Shark Hunters Ultimate Tournament Series. Pojawił się także w filmie Dead siedem z dwa tysiące szesnastego roku. dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwunastego roku Binzer został przyjęty do szpitala po utracie przytomności. Wybudził się ze śpiączki i później został wypisany ze szpitala. Binzera znaleziono martwego w jego domu w Los Angeles dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku czterdziestu dziewięciu lat wskutek przypadkowego przedawkowania narkotyków.